Lobot, lobot.
Twoje dziecko zmaga się z trudną wymową? Kolejki, wysokie koszty, brak dostępnych wizyt. Nie jesteście sami. Zmień to z Mów AI. Poznaj Mów AI, domowego logopedę, który słucha, pomaga i zawsze jest pod ręką. Inteligentne wsparcie dopasowane do potrzeb Twojego dziecka. Świetna zabawa i widoczne efekty. Wszystko w jednej aplikacji. Dzięki spersonalizowanym ćwiczeniom oraz systemowi nagród dziecko z radością robi postępy i chętnie wraca do ćwiczeń. Bez stresu, bez dojazdów. Dziecko mówi coraz lepiej, a ty cieszysz się jego sukcesami. Zacznij już dziś. Wejdź na mowai.pl i usłysz, jak twoje dziecko robi postępy.